Niegrzeczne książeczki, Łobuz. To jest Antek, a to Karol, czyli jego tata. Biegają po całym domu. Bardzo hałasują i okropnie się śmieją. Dlaczego tata włożył czapkę Antka z napisem Łobuz? Czy ona nie jest na niego za mała? Bawią się w zamianę ról, to znaczy, że Antek udaje rodzica, a tata młodego chłopca. Antkowi bardzo się podoba mówienie takich rzeczy, jakie dorośli mówią do dzieci. Robi wtedy poważną minę i wyobraża sobie, że jest równie wysoki jak tata. Karolu, proszę się zachowywać, jak przystało na chłopca w twoim wieku, mówi Antek do taty. Nie bardzo wie, co to znaczy, ale przyszło mu do głowy, że to bardzo dorosłe zdanie. Oczywiście, mój drogi, będę się zachowywał, jak na mój wiek przystało. Nie jestem już, już zatem małym Karolkiem, tylko wielkim i złym niedźwiedziem, który pożera małych i słodkich Antonich. I wtedy tata zaczyna gonić Antka po całym mieszkaniu. Jedną niedźwiedzią ręką, a raczej łapą trzyma czapkę, żeby nie spadła mu z głowy, a drugą wymachuje i próbuje złapać synka w pół. Antek tak głośno piszczy, tak się śmieje, tak biegnie, że przestaje widzieć i słyszeć, co się dzieje dookoła. Tato Karolu, proszę przytulić ciocię, mówi Antek poważnie, kiedy obaj wreszcie opadają na sofę w salonie. Tfu, przecież skoro jesteś dzieckiem, to nie możesz być tatą. Karolku, natychmiast przytul ciocię, prostuje Antek, znów zmieniając się w dorosłego. Nie przytulę cioci, bo wcale tego nie lubię, odpowiada tata. Chętnie jednak podam jej na przywitanie prawą dłoń i złożę uprzejmy ukłon. A Antek patrzy na tatę. To on też tego nie lubi? Przypomina sobie o imieninowym przyjęciu w ogrodzie babci. Przyszło tyle odświętnie ubranych dorosłych, była muzyka i wielkie ciasto, takie smaczne. Tato, a pamiętasz imprezę u babci? Pyta Antek ojca, który zmęczył się zabawą i wygląda, jakby miał zaraz zapaść w niedźwiedzią drzemkę. Tak, ogrodowe przyjęcie. Było mnóstwo gości, odpowiada niedźwiedź, wstrzymując ziewnięcie. Wtedy jedna pani wytarmosiła mnie za policzek i powiedziała, że jestem łobuz, bo nie chcę jej dać całusa, mówi Antek cicho.
Milknie, bo przypomina sobie, jak złapał mamę za rękę i długo jej nie puszczał. Stracił wtedy zupełnie ochotę na ciasto. Niedźwiedziem łobuzem w tej rodzinie jestem ja, ryczy tata groźnie. A ratunku, niedźwiedź, piszczy Antek, przebierając nogami. Czy w tym domu można mieć chociaż chwilę spokoju? Krzyczy brat Antka zza uchylonych drzwi. Czy mieszkają tu w ogóle jacyś dorośli? Antek nie lubi przytulania z ludźmi, których nie zna. Lubi za to tulić się do łobuzujących niedźwiedzi.